Siemanko, witam serdecznie na kolejnej eksploracji. Tym razem przyjechałem do Dąbrowy Górniczej, do słynnego domu nawiedzonego, ponoć przez demona. Chciałem odwiedzić to miejsce, więc jestem. Za chwilę wejdziemy do środka, ale chciałbym wam od razu powiedzieć, że będę starał się zachowywać cicho. Wiecie, obok też są domy sąsiednie i tak dalej. Nie chciałbym tam denerwować sąsiadów, bo jest to dla nich taki dość drażliwy temat. Co chwilę tam przyjeżdżają różne grupy i wiadomo, zawsze tam się kręcą jakieś osoby. Sąsiedzi może dobrze znają tą historię, nie chcą po prostu tego przypominać. Dlatego jak już uda mi się wejść do środka, będę starał się zachowywać cicho. Może nie będę za dużo opowiadał i nie będę też chciał właśnie, znaczy chciałbym być niezauważony. A tak w pigułce, jeżeli ktoś nie zna jeszcze tej historii, to tylko tak w skrócie przypomnę. W 93 roku doszło właśnie w tym domu do podwójnego morderstwa. Ogólnie było to tak, że mieszkała tam sobie rodzina, z pozoru spokojna, normalna, małżeństwo z dziećmi, wiadomo. No ale było też tak, że ten mąż znęcał się nad żoną psychicznie i fizycznie. Trwało to jakiś czas i po prostu żona no pękła, miała już tego dosyć i postanowiła poszukać pomocy w rodzinie. No i wpadli na taki pomysł, urodził się taki pomysł, żeby po prostu wynająć kogoś, kto by po prostu męża zabił, żeby się go pozbyć. I wszystko prawie, prawie się udało, tylko rzecz była taka, aha, było trzy osoby, które po prostu w nocy wtargnęły do domu, aby po prostu męża się pozbyć. I no na całe nieszczęście było jeszcze tak, że mąż nie był sam w domu. Przyszedł do niego sąsiad, z którym sobie prawdopodobnie oglądali meczyk, pili piwko. No i po prostu obaj zostali zamordowani. Kobiecie zostały postawione zarzuty, zapadł nawet wyrok, ale jakimś cudem udało jej się zbiec i uciekła za granicę. Ukrywała się w Grecji i we Włoszech. I dopiero po 17 latach, czyli w 2010 roku, przy współpracy, wiadomo, polsko-włoskiej policji, włoskim policjantom udało się namierzyć kobietę. Udało im się zlokalizować jej miejsce pobytu i po prostu ją aresztowali. Miała wtedy, w momencie kiedy ją aresztowali, miała 53 lata, jak dobrze pamiętam.
No to co, myślę, że to by było na tyle. Aha, jeśli chodzi o sprawców, to ich losy są raczej nieznane, przynajmniej nie uzyskałem żadnej informacji. Za chwilę wejdziemy do środka i chciałbym jeszcze powiedzieć, że ostatnio oglądałem materiał z tego miejsca. Całkiem niedawno, 2 miesiące temu może. Byli tutaj właśnie dość taki, jeżeli chodzi o tą tematykę rzeczy paranormalnych i tak dalej, no to była tutaj pewna grupa z YouTube'a. No i działy się im tutaj dziwne rzeczy, kamery im się wyłączały, ich stan zdrowia się pogarszał, padały latarki i jeszcze słyszeli stukania. Ponoć jest tak, że jak ktoś usłyszy w tym domu 3 razy stuknięcie, to znaczy, że odzywa się demon. I po prostu w tym momencie trzeba wypowiedzieć pewne słowa i opuścić ten dom. No zobaczymy, no ja raczej nie nastawiam się na tego typu akcje. Na pewne rzeczy jestem sceptyczny, ale też pewnych rzeczy nie lekceważę, wiadomo. Dobra, nie przedłużając, ja udaję się w to miejsce i zapraszam Was do oglądania. Dobra, jesteśmy w środku. Tu mamy łazienkę. Nie chciałbym zostać zauważony. To wygląda na kuchnię.
Dobra, tam może wejdziemy potem. Jest piwnica. Okej. Chciałem wejść na balkon, ale tam na pewno będzie mnie widać. Druga łazienka. Nie pamiętam, w którym miejscu doszło do całego zdarzenia, ale prawdopodobnie było to tak, że mąż siedział z sąsiadem i oglądali mecz. Czyli pewnie siedzieli w salonie, w jakimś pokoju. Zobaczmy strych.
Tu jest ulica. Okej, moi drodzy, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie komentarz i napiszcie, czy też tutaj byliście i jakie były wasze odczucia. Co sądzicie na ten temat. A ja już będę się z wami żegnał i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.